Elo, elo. Yy, dzisiaj gramy sobie w head balla. To prawda, to miał być odcinek na specjal na dziewięć subskrypcji, na, o, na dziesięć subskrypcji, ale tak was lubię, więc darowałem wam jedną subskrypcję. Bardzo dziękuję każdemu, kto zasubskrybował ten kanał. Każdemu jeszcze bardziej dziękuję, kto napisze miły komentarz. Każdego, kto napisze miły komentarz, zasubskrybuje. No i nie dziwcie się, jakbym tak dzisiaj ciągał nosem i jestem przeziębiony. Jest tu jakieś eventy. No kiedyś grałem w head balla, ale kiedyś. Kiedyś. Kiedyś to było achievementy. Pięć goli strzeliłem w meczu tutorialowym. To jest też trochę komiczne. Yy, tutaj nie wiem. O! Zobacz kilku fanów. Odbieramy sobie i mamy trzeci level. Bardzo fajnie. Rare pack. Rare pack, co tu może być? Szkieletowy Man, King Striker, Speedy Woody, Speedy Woody, Speedy Woody, King Striker, King Striker, King Striker, King Striker, Robot N C, Cowboy Hat, Cowboy Hat, Cowboy Hat, Cowboy Hat. Ale robot, jakiś legendarny. Wszystko przyjmiemy. Dobra, mamy. Player name, ja tu podaję swój nick Piolo. Gotowe. Create. Ktoś ma już Piolo Create. Piolo i losowe liczby. Tutaj zobacz swój profil. Amator trzy. Nie, nie chcę oglądać. Legendary ofert. Tutaj gifty jakieś. Infinity Tickets. Ok. Characters. Tutaj. Mm.
Mam jakieś na przykład czapkę jakąś. Nie, mam za mało czapek. Nie mam nic. Ale zagrajmy sobie mecz. I mam Charged, nie. Double fans. Uuu. A nie, bo to jest płatne, no to start match. Mam nieskończone w końcu tikety. Zagrajmy. Mam tu jakąś panią w bucie Nike. Ojejej. Też nie jestem prosem w head balla. Więc będę robił masę faili. O, ale jest gol. Ale jest gol za to. O nie, muszę też się powiększyć. Uuu, uuu. Uch, jest. Smutna emotka wysłana. Dwa do jaja. O, trzy do jaja. Jest już. Nie moja nieskazitelna opinia. Nie zrujnujesz mi jej. Zamrażamy, zamrażamy, zamrażamy drugi level. Ui, udało się. Nie! Tam przez samobuja strzeliłem. Polecam kanał Słowa T V Left T V. Co prawda oni nie grają z nami, ale i tak polecam. I jeszcze co się teraz dzieje? Kanał M czterdzieści cztery G polecam bardzo. I jak ktoś już subuje, a kiedyś myślał, że no co się dzieje? A kiedyś myślał... Nie! To jest jak sprzęt muzyczny, to się mylił. To jest kanał. Nie! Co jest? Dwie sekundy! Dobra, nieważne co się tam działo. Ważne, że wygraliśmy. Co się właśnie stało? Amatorowa liga. Kolejna jakaś reklama.
Dobrze, jesteśmy po przerwie, bo jakaś reklama się wyświetliła. O! Diamond Bank, not full. Nie chcę jeszcze otwierać. Misja. W sezonie bla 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 bla. Charaktery. Tutaj są King Striker. Nie wiem, a tu? Skeleton Man. Szkieletonowy gość. A, to są za rzeczy. Za reklamy. O, przypomniałem mi się czasy za Plant versus. Zombie. Może kiedyś nagram odcinek z Plant versus. Zombie. Naprawdę to była fajna gra. Mecz się loadinguje. O nie, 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 nie. Nie wleci. Uuu, gol, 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 gol. O, jest powiększam się. Uuu, kolejny gol. O, kolejny. Nie ma ze mną. O, wow. O nie, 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 nie. U, kolejny, czwarty gol. Jeszcze pięć sekund. No nie, no samobój, no. Mały stadion to co się dziwić. Gol! Z power-upem. Lucky you. Ja nie słabo motek, bo chcę się zacząć skupić na meczu. O mały włos. Chcę się skupić na meczu. O, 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 jaj, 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 jaj.
Taki przyrost subów jest. Naprawdę kocham was, kochani widzowie. Naprawdę taki dajecie mi mo-, taką dajecie mi motywację. Uuu! Bardzo ładnie się wbiliśmy. Dobra, jakieś znowu. Jesteśmy już po przerwie. Nie, nie chcę powtarzać meczyku. No i kolektujemy sobie skrzynkę. Uuu, Diamond Bank. Diamond Bank się opłaca. Nie chcę kupować za trzy złote postaci. Tutaj misja. O, ile rzeczy tu jest do kupienia czy do odebrania. Collect price. Ej, gdzie? Fireball. Double X P. Eee, to co? Zagrajmy sobie jeszcze jeden mecz tak na koniec. Wiem, że dość krótki, ale moje hobby jest takie, nie wiem. Jak jest krótki, to jest zły, jak jest długi, to też jest zły. Najfajniejsza rzecz. Nie! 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 U, jest! Nie! Oj, nie, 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 nie. Nie mogę w ostatnim meczu przegrać. U, kolejny gol. Na przemian. O! Bum, gol. Yy, gigant, gigant. Gol. Jeszcze minuta do końca. Nie wygląda tak. Jajajajajaj. Jeszcze power upa spaliłem.
Ajajajajajajajaj. Co się śmiejesz? Śmiechu. Oni chyba dają wygrać. Uuu. Płaczesz, a się ze mnie śmiała. Uuu. Gol, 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 gol. Darmowy gol. Nie. Jest! W dwóch ostatnich sekundach nie ma gola. Ale jest! Koniec, wygrana. Piękna wygrana. I mamy chyba rangę wyżej, nie? No. Chyba ranga wyżej. Level wyżej. Level czwarty. No, pak nie ma. Czwarty, nie, nie chcę tego. O, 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 o. Nowy stadion. Stadion, stadion drugi. Na koniec za mało miejsca, to kontynuuj. Anuluj. Chyba więcej się... Nie wiem, chyba więcej się y, filmików z head balla nie, nie pojawi. No to co mam powiedzieć? Subskrybujcie. No bo e, nieważne. Po prostu nie miałem se... Nie, nie, nie chciałem po prostu kręcić z tego filmików. Ale zawsze dla widzów można. Na dziesięć subskrypcji specjał. No to to, bardzo was proszę o subskrypcję, o łapki w górę, o komentarze. Napiszcie w komentarzu hashtag legenda, przypnę wam serduszko. No to co? No to subik, łapka i papa.